Jak bardzo oni ukrywają. Co ukrywają? Co ukrywają? Niecne plany, niecne powiązania, niecną przeszłość. Leszek Bubel kiedyś wypomniał moim kolegom z Młodzieży Wszechpolskiej.
Dzwoni do nas pani Ewa. Dzień dobry, pani Ewo. Co słychać w Wielkiej Brytanii?
Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich. A nie, na temat to, co jest w Wielkiej Brytanii, to mnie nie interesuje. Także, ale jestem zainteresowana, bo pan wspomniał panów na O, nie wiem, czy to można mówić, panów na O, ale można, czyli nazwiska też można mówić?
Można, można. No dlaczego nie?
Aha, dobra, to teraz jakiś tam proces dzisiaj był, tak, Olszańskiego i chciałabym się zapytać, bo na pewno pan wie, bo ja to publikowałam u siebie na starym kanale, że podczas pana...
Prywatny czy państwowy?
Echo jakieś okrutne, dobra, jakoś sobie poradzę.
Tak, ale...
Proszę mówić, proszę mówić.
W 2020 roku na pana, nie wiem, czy to była pierwsza pikieta Dmowski na zamek, pan Olszański nawoływał do mordowania dla ojczyzny. Jakby się pan odniósł do tego,
Ale to jest
czy Telewizja Narodowa takie coś pochwala? Bo w 2020 no to wyglądało na to, że pan pochwala takie zachowania.
Wie pani co, tutaj ma jakieś zamieszanie. Chwileczkę, bo coś tu się dzieje.
No tak, bo ja
Momencik. Ale zaraz, zaraz, musi się najpierw teraz tak, proszę pana, bo pan nie będzie sobie przeglądał naszych danych, tylko musi pan pokazać jakiś dokument.
Ale ja nie chcę przeglądać, tylko niech pani A ja mam dokument.
No to pan pokaże pani Beacie. Pani Beato, znajdź tego pana i go po prostu może, on może się sam osobiście wykreślić z naszej listy.
No, godzinę temu.
Dzisiaj?
Tak.
No dobrze, tutaj mamy tutaj pana, który wycofuje swój podpis, ma do tego prawo, ma do tego prawo jak najbardziej. Pani Ewo, ja nie usłyszałem pytania, bo mówiła pani, że coś się wydarzyło w 2020 roku. Proszę rozszerzyć, pogłębić temat.
W 2020 roku oglądałam pana transmisję przy pomniku Dmowskiego, Dmowski na zamek, i wtedy było bardzo mało ludzi. Jeszcze wtedy nie było tego marszu, to był taki pierwszy zalążek, że tak powiem. I wtedy pan Olszański namawiał przy młodzieży, czyli przy niepełnoletnich, namawiał do mordowania dla ojczyzny. Jak Telewizja Narodowa obecnie do tego podchodzi? Bo ja zadaję to pytanie, bo pan poruszył tematykę Olszańskiego, że to chodziło o skłócenie, coś tam, także jak pan teraz do tego podchodzi z perspektywy iluś lat?
Wszelki wypadek, zdawało, zawsze
Wie pani co, jest tak, że my pierwsze wątpliwości, jeżeli chodzi o Wojciecha, mieliśmy, to było dokładnie 22 listopada 2018, kiedy doszło do ciekawego incydentu. Mianowicie świętowaliśmy układ w Dorotenstrasse, było nas około kilkunastu osób, był razem z nami Wojciech i wtedy doszło do napadu na Wojciecha. Wojciech został zatrzymany i wyszło, że ktoś interweniował w jego sprawie i został wypuszczony przez policję. No byliśmy tego świadkami, no bo to odbywało się przy nas, radiowóz stał, widzieliśmy i nas to zastanowiło. Natomiast jeżeli chodzi o radykalizację zachowań Olszańskiego, to widzieliśmy to, znaczy ja to widziałem na przestrzeni lat. On zawsze był dosyć radykalny, dosyć często stosował wulgaryzmy, natomiast mieściło się to w pewnej takiej konwencji poetyckiej. No poeta, aktor czasami zakrył. Pojawiło się hasło śmierć wrogom ojczyzny. Jest to hasło, które jest oficjalnie hasłem wojskowym naszym, w Wojsku Polskim. W sklepie mundurowym można kupić tą naszywkę, tutaj można sobie przykleić na rzepa, śmierć wrogom ojczyzny. Natomiast pojawiło się też w wypowiedziach Olszańskiego, i to był rok mniej więcej 2020, ale bez wskazywania kogo, natomiast pojawiły się takie wątki, że politycy, działacze, policja, wojsko, osoby, które zajmują się Polską, powinny być zdolne do podejmowania trudnych decyzji w imię i w obronie narodu polskiego. I to jest legalne. To jest legalne, ponieważ rzeczywiście w sytuacji krytycznej mamy obowiązek, a nawet możliwość, i to legalne jest, pochwycenie kogoś, kto dręczy, zabija, gwałci. I w sytuacji szczególnie krytycznej każdy obywatel ma prawo w obronie własnej nawet pozbawić kogoś życia. I tutaj to się wszystko mieści w konwencji prawnej, bo to są nasze prawa. One wynikają z konstytucji, one wynikają z prawa naturalnego, że zabójstwo w obronie koniecznej nie jest morderstwem, jest dopuszczalne, nie można ukarać nikogo, kto takiej rzeczy się dopuści, ponieważ on działa na przykład w obronie koniecznej, więc tutaj no tak to jest ujęte, tak przynajmniej do tej pory było.
Natomiast
Szersza sprawa moim zdaniem. To jest coś, układy
pojawiły się sytuacje, gdzie Wojciech na przykład uderzył jakiegoś oponenta, który sobie z niego drwił.
No właśnie mam ochotę. Znaczy teraz będziemy mieli koleje, która będzie 300 km na godzinę.
To trzeba pamiętać, że pierwszy został zaatakowany Olszański, ponieważ został poniżony od rosyjskich agentów.
Kwestia przewozu, wie pan, bo ta realizacja, ja panu wie, niestety nie będzie mogła nasza firma polska naszych kolei produkować.
Pan Wróbel.
Będzie wykonać.
To było publicznie zrobione, to było filmowane, ja to opublikowałem.
Nie, nie, nie. Bo
Pan Wróbel oskarżył Olszańskiego, że ma mocodawców mówiących po rosyjsku. Olszański go klepnął w ucho. Ja to nagrałem. No, nawet ten film chyba jest publikowany o tej pory. Sprawa znalazła swój finał w sądzie. Natomiast to była sytuacja, kiedy Olszański kogoś uderzył, w mojej obecności zresztą.
Oficjalnie i on powiedział, że będą tutaj jeździć 300 km, strefy się zamyka, a będziemy kupować koleje od
I potem takie sytuacje się powtórzyły. Natomiast ja pamiętam sytuację, kiedy zorganizowaliśmy taki briefing przed Pałacem Prezydenckim.
bo on wyrabia, natomiast jeździć będą oni
To były 2020 rok albo 19 być może.
nie?
I był Olszański, mówiliśmy o sprawach międzynarodowych, między innymi o napiętej sytuacji na Ukrainie, jeszcze nie było wojny na Ukrainie.
No to jest bardzo
Mówiliśmy o krzywdzie Rosjan i tu ciekawa rzecz, bo przewinął się przez ten briefing nawet pan profesor Hartman.
najpierw się ale dzięki temu nie zaczynamy od tego, żeby państwo
Pan profesor Hartman jest profesorem bodajże Uniwersytetu Warszawskiego i on jest taką znaczącą postacią na lewicy warszawskiej.
Dobra, tak, żeby swoich najbliższych, a państwo robi inne, bardziej swoich najbliższych.
Ja byłem bardzo zadowolony z tego, że pan Hartman tutaj jest, wypowiada się, on miał trochę inne zdanie, on ma bardzo odmienne zdanie, no ale był, filmował, no przewinął się.
Państwo jako firma będzie trzeba bronić
On się wtedy nie wypowiadał, ale był obecny, został ujęty przez kamerę Telewizji Narodowej. I to się wydarzyło. Ni z tego, ni z owego Olszański, który tam mówił o swoich przeżyciach, o swoich sprawach, nagle zaczął się uzewnętrzniać i wypowiedział się wulgarnie pod adresem pani dyrektor YouTube'a, że no, dokonałby chętnie czynu lubieżnego z nią.
Żeby dobre O, teraz
Powiedział to bardzo wulgarnie, że jest fajną
Te koleje, które miały
prawda, tą i powiedział, żeby ją prawda,
50, bo to jest używane
on. No i za to ten film spadł. Bardzo cenny, ciekawy, mądry, fajny film treści. No, nie ukrywam, że się napracowałem, żeby ten film zrobić.
Kogo te koleje?
To była godzinna, wspaniała wypowiedź i została moim zdaniem złośliwie przez Olszańskiego zepsuta i ona spadła. Ona została wykluczona przez YouTube. I ja sobie wtedy zacząłem zdawać sprawę, że Olszański rozgrywa jakąś grę, żeby szczególnie wartościowe treści w telewizji narodowej nie zaistniały.
To było takie cenne doświadczenie. No i potem w 2021 roku on już odkrył karty i zaproponował mi, żebym ja dokonywał takich właśnie przestępczych działań, żeby podejmować albo lżenie kogoś, albo pobicia.
A dalej mam Żyda
I on mi to zaproponował, że jest taki pomysł <clears throat> i powiedział bardzo ciekawą rzecz, która akurat kłóciła się z tym, co ja wiem o ludziach w Polsce.
Tam powiedzmy, że gdzie
On powiedział, że ludzie dadzą nam za to mnóstwo pieniędzy.
nie będzie nic kwiatek, może zawsze znajdzie kogoś.
A ja znam ludzi w Polsce, wiem, że nie są skorzy do dawania pieniędzy, więc pomyślałem sobie, że te pieniądze niekoniecznie będą od ludzi z Polski, że tutaj Olszański mnie oszukuje. Że Olszański wie, że jestem ideowym człowiekiem, że na niegodziwość się nie zgodzę. No może dla Polski na jakąś niegodziwość, ale coś mi tu zaśmierdziało. I to był rok 2021, to była chyba luty, marzec jakoś tak, może styczeń. To pierwsza połowa, pierwszy kwartał 2021 roku. Także Pani Ewo, no ja to obserwowałem i teraz wiem, że no szczególnie dała mi do myślenia właśnie operacja w strefie Gazy. Operacja Hamasu, który zbombardował Izrael. Od kilku osób się wiarygodnych dowiedziałem, że Hamas po wystrzeleniu jednej rakiety zostałby zbombardowany. Wszystkie miejsca wystrzeliwania rakiet zostałyby zbombardowane w kilka sekund przez służby izraelskie. Skoro doszło do takiego napadu, to był 6 chyba 6 sierpnia 2024, to no wiem od wiarygodnych osób, że odbyło się to za wiedzą, zgodą i przyzwoleniem służb izraelskich.
Nie wiadomo.
No i odpowiedź.
Panie Eugeniuszu, ale ja bym tutaj troszeczkę
I ja zamknę myśl, Pani Ewo. Otóż ja myślę, że Olszański bierze udział w takim właśnie tworzeniu Hamasu, że jest to kontrolowane przez służby izraelskie, amerykańskie i brytyjskie, po to, żeby Polacy pod przewodnictwem Olszańskiego i być może Brauna zrobili coś strasznego Żydom, czy jakimś uchodźcom, czy Ukraińcom i wtedy zostaną zmiażdżeni chociażby przez armię ukraińską, która, nie oszukujmy się, my możemy być najechani przez Rosjan w 2 tygodnie i myślę nawet, że jeszcze szybciej przez armię ukraińską, która jest uzbrojona po zęby, która nie radzi sobie z Rosjanami, ale na pewno poradzi sobie z Polakami. I na przykład widzę to zagrożenie i dla mnie takim alarmem, że jest coś koordynowane, że jest coś kręcone, było bardzo dziwne zachowanie w Domostawie kilku aktywistów prawicowych, na których ja bardzo liczyłem, bardzo ich szanowałem, jak oni zaczęli fałszywie mówić na temat rzezi wołyńskiej. Otóż oni obarczają całą winą Ukraińców, wszystkich Ukraińców, nie wskazują, że byli to banderowcy, czyli niektórzy Ukraińcy, i zatajają Zapewniają, że to było inspirowane, prowadzone, nadzorowane i przy pełnym błogosławieństwie i wsparciu technicznym armii hitlerowskiej i Gestapo. I tu był dla mnie taki, jak ja to powiązałem, bo wydaje mi się, że jesteśmy szykowani do jakiejś akcji antyukraińskiej, która zakończy się krwawym odwetem ukraińskim.
Panie Eugeniuszu, tak jeszcze na szybko, bo pan powiedział do policjantów, że za 15 dziesiąta kończycie, a już jest prawie za 15.
To teraz oddaję pani głos. Przepraszam, pani Ewo, się rozgadałem. Proszę bardzo.
Chodzi mi o kwestię, bo pan troszeczkę poparł tę akcję również Śmierć wrogom ojczyzny. I chodzi mi o to, że bardzo często ludzie mogą to źle rozumieć, w szczególności też młodzi. Jeżeli takie coś jest promowane, to w którymś momencie jeśli jest dużo różnych grup, polskich nawet, to w którymś momencie jedna grupa może uznać, że druga grupa jest zagrożeniem i to jest bardzo niebezpieczne. Między innymi takie coś głosi Potocki, on też jest zresztą w więzieniu, Potocki. Jest grupa też od Cichockiego, jako zawodowy Polak, nie wiem, czy pan wie o takim kimś, też głoszą o wykonywaniu też kary śmierci. Także to jest bardzo, z mojego punktu widzenia jest to bardzo niebezpieczne, że jedni Polacy będą wykonywać no, kary śmierci, dokonywać, bo uznają sobie, że a ten jest zagrożeniem. Także jeszcze jakby pan troszkę krótko mógł coś na ten temat powiedzieć.
Zgadzam się, właśnie tak zostało to zorganizowane no, w Palestynie, w strefie Gazy. Tam właśnie służby izraelskie wsparły strukturę bardzo bogoojczyźnianą, bardzo patriotyczną, którą zasilały, sponsorowały rozsądni Palestyńczycy zostali wyeliminowani, a potem się okazało, że Hamas przeprowadził atak i był bardzo poważny pretekst, a nawet powód, żeby zorganizować rzeź wszystkich Palestyńczyków. No i ja widzę to tutaj, i tak jak pani mówi, dokładnie te mechanizmy widzę, obawiam się ich, wiem, że no, Wojciech mi się tam proponował mi to, także ja się do tego nie zapisałem, nie przystąpiłem do tego spisku. Uważam, że Wojciech był prowadzony, zresztą mi się przyznał, bo na odchodne, bo się rozstaliśmy w maju 2023, on na odchodne się przyznał, że w Polskiej Narodowej Radzie Kamrackiej siedzi Mossad i że on właściwie już w tej chwili jest tylko podwykonawcą. No i tyle.
Także z tego miejsca cieszę się, że możemy teraz rozmawiać. Rozmawiamy.
Dobrze, to ja dziękuję za rozmowę i <laughs> no, życzę, żeby się nie dzielić jako grupka tu, grupka tam, bo później, no wiadomo, walka o władzę, o spory, później dawanie sobie jakichś stołków, gdzie mi też ktoś kiedyś proponował, żebym była ministrem finansów, to ja brechtałam, przepraszam, panie Eugeniuszu, pan chyba wie, troszeczkę kontrolował na Facebooku, to ja się śmiałam.
Ja miałem propozycję zostania minister zdrowia swego czasu od pani Garba. No i też nie, przepraszam, jeszcze to była wcześniej, była taka wojownicza pani, która też chciała kandydować na prezydenta i chciała sobie mnie zjednać, obiecując mi, że w jej rządzie to ja będę ministrem zdrowia.
Ale pan, ja tu będę szczera aż do bólu, ale obserwowałam pana i pan też rozdawał jakieś tam miejsca w ministerstwie, jak dojdziecie do władzy. <laughs> Także dla mnie też śmieszne, przepraszam najmocniej.
Tak, nie. Wie pani co, ja naprawdę znam kilka osób, które nadają się na ministra, czy na premiera, czy na pewno nie przyniosłyby hańbę Polsce, tak jak to się dzieje obecnie. Więc mówienie o tym, że ktoś się nadaje, mówienie o tym, że kogoś popieramy, że mamy propozycję personalną, to nie jest nic złego, nic zdrożnego. Natomiast co innego jest takie oszukańcze wprowadzanie kogoś w jakąś taką fałszywą euforię, obiecywanie pewnych urzędów. Natomiast prezentowanie fajnych rozwiązań personalnych jest jak najbardziej wskazane. To z tego tutaj się nie wycofuję. Naprawdę uważam, że doktor Sokołowska mogłaby być świetnym ministrem zdrowia. Naprawdę uważam, że pan Świder mógłby być świetnym ministrem polskich spraw zagranicznych. Naprawdę tak uważam i wcale tutaj nie... Proszę pani, ja znam, jak bardzo miałcy i byle jacy są polscy urzędnicy i szefowie różnych rzeczy, więc naprawdę, jeżeli mówię, że ktoś się nadaje na jakieś stanowisko, to mam powody. No co innego jest jakaś tam fałszywa gra. Każda fałszywa gra jest podłością. Fałszywie nie gram. Nie gram. Oczywiście potępiam takie właśnie podgwiazdywanie.
Dobrze, panie Eugeniuszu, już nie przedłużam, bo podobno macie kończyć, <laughs> bo policjantów pan obiecał.
Tak, dziękuję pani Ewo. To może pani zakończy nasz program, a ja włączę dżingiel i się w ten sposób pięknie rozstaniemy.
Dobrej nocy życzę, jak już powiedziałam, żeby się nie dzielić na grupki i podgrupki. Wszystkiego dobrego.
Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem. Czuj, czuj, czuwaj.
Także tutaj <laughs> znowu.
Czuj, czuj, czuwaj.
O, jeszcze się nagrało czuj, czuj, czuwaj, co tam powiedziałam. Także tak, czuj, czuj, czuwaj. Po harcersku, żeby się nie dzielić na grupki i podgrupki, walka o władzę. Także taka rozmowa. Chyba właściwie powinnam opublikować ponownie, znaczy ponownie, wcześniej na wcześniejszym kanale miałam opublikowane, jak dzwoniłam na policję w interwencji, że Olszański namawia no, przy młodych, no, nastolatkach niepełnoletnich, namawia do mordowania dla ojczyzny. Także to była moja jakaś interwencja wtedy w 2020 roku, co mi się nie spodobało. Pisałam różne pisma, też publikowałam do prokuratury, także w końcu chcieli, żebym własnoręczny podpis wysłała. No to wzięłam, podpisałam, a że ja w Anglii, no to skan wysłałam z podpisem. Nie, bo to musi być, a to już mi się nie chciało wysyłać przez pocztę. Także tak to się zaczęło, że tak powiem, moja jakaś negatywna przygoda z Olszańskim i na kanale pana Eugeniusza Sendeckiego, ale nie na tym kanale, tylko na wcześniejszym, bo pan Eugeniusz Sendecki miał też inny kanał, to tamten kanał jemu zbanowali. Także to by było chyba na tyle. Nie wiem, czy opublikuję jeszcze raz tamte interwencje, a nie wiem, nie chce mi się za bardzo. Mam to nagrane, mam to gdzieś zarchiwizowane, chociaż część nagrań mi się gdzieś pogubiła, także bo przerzucałam z jednego laptopa, bo miałam wcześniej jakiś tam laptop, później coś tam, przerzucanie z jednego na dyski, przerzucanie, także to jakoś tam, no, poginęło mi trochę nagrań. No ale może jeszcze tamto jakieś nagranie jest. No ale zobaczę, zastanowię się. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.